Cześć, Michał z grill360.pl. Dzisiaj przygotuję dla Was mega smaczne ananasy z grilla. Zapraszam. Tego oto pięknego ananasa kroimy i obieramy ze skórki. Odcinamy po dwóch końcach. Kładziemy sobie na desce i obieramy ze skóry. Najlepiej, żeby nam nie pozostawały żadne ciemne elementy, ani zielone. Ananasa kroimy w plasterki, takie około centymetrowe. Z naszych ananasów wykrajamy środki. One są niesmaczne. Zanim nasze ananasy wrzucimy na grilla, posmarujemy je wcześniej przygotowaną marynatą na bazie cydru, miodu i cynamonu. Wlewamy trochę cydru, miód, który nam fajnie skarmelizuje, i ścieramy laskę cynamonu. Fajnie czuć cynamon. I smarujemy nasze ananasy. Będziemy je też smarować w trakcie grillowania. Zamarynowane ananasy wrzucamy na rozgrzany już grill. Przerzucamy na drugą stronę naszego ananasa. Widać, jest pięknie zgrillowany z jednej strony. Możemy dodatkowo jeszcze przesmarować go naszą marynatą, której nam troszkę zostało. Jeżeli szukasz jakichś ciekawych przepisów i inspiracji na swoją imprezę grillową, zapraszam na mój kanał Grill360 na YouTubie Michał Dobosz.